Czołem! Jakiego quada kupić za około trzydzieści tysięcy? U mnie wybór padł na kocura, czyli na Arctic Cata Tysiaka X T z dwa tysiące siedemnastego roku z przebiegiem tam może około jakieś pięć tysięcy kilometrów. Sprowadzony z Niemiec od pierwszego właściciela. Piec jaki tu siedzi to dwucylindrowa V-ka w rozwidleniu dziewięćdziesięciu stopni. Dokładnie to dziewięćset pięćdziesiąt dwa centymetry sześcienne, siedemdziesiąt cztery i pół konia, czterozaworowy na cylinder z rozrządem typu S O H C na łańcuszku, na wtrysku, automat z reduktorem cztery na cztery, przedni napęd odłączany z blokadą przedniego mostu. Maszyna jest mega petarda, co chodzi o stan, co chodzi co o osiągi. Oczywiście zarejestrowany. Przesiadka była na niego z Kinquada siedemset pięćdziesiąt z dwa tysiące ósmego roku. To co moc, to nie ma co porównywać. Przed zakupem też sobie porównałem Outlandera Can-Ama osiemset z dwa tysiące szóstego. Też bardzo przyjemny kładzik, ale jednak wybór padł na tego, ponieważ za te pieniądze około właśnie dwadzieścia osiem tak chodzą. Właśnie z tego roku to tak po dwadzieścia osiem trzeba dać. Jeszcze w dobrym stanie tysiak. No za te pieniądze nie widzę nic lepszego. Ponieważ tak, te C F T, T G B T, Linhaje, Kymka, nie mam do nich dziś zaufania. Japonia, no to nie ma mocniejszych jak siedemset pięćdziesiąt. Także też odpada, bo celowałem właśnie w jakąś tysiączkę, osiemsetkę. No a za wielkiej wody, no to Polaris jakoś mi nie siedzi w guście. Can-Am, no to jak mówiłem, osiemsetka jest super, ale słabszy trochę od tego. A Can-Am tysiączka, no to trzeba dać od czterdziestu do stu tysięcy. Także uważam, że litra w dobrym stanie, dobrej jakości, no to to jest naprawdę mega dobry wybór. Ciężki jedynie jest. To i tak nie jest wersja long. Waży trzysta siedemdziesiąt na sucho w dowodzie. Masa całkowita jakoś tak jest czterysta trzydzieści. Także trochę sobie waży. Jest szeroki dosyć, ale nie ma źle. Koła dwunastki. Wciągarka oryginalna.
I co tu jeszcze można o nim powiedzieć? Na początek raczej bym się w niego nie pchał. Mam na myśli jako pierwszy quad ktoś jak za-, zaczyna przygodę, to raczej nie polecam ze względów ciężaru. Jak się za bardzo nie ma doświadczenia, łatwo quada przewrócić, a podnieść go samemu jest trochę ciężko. Tam team quada się podnosiło. To, ale tego byłoby już ciężej. No i dwa, że z mocą też na jakichś podjazdach, no to można by się było przeliczyć, nie? Ale jako drugi quad właśnie to jak najbardziej gorąco polecam. I jeszcze jak to pracuje oczywiście. Zapłonik. Zaletą też jest regulacja luzów zaworowych, bo jest na konikach, a nie na płytkach, także jest przyjemniej.